Witam wszystkich z tej strony StudioGameCam i czas na kolejną porcję ciekawostek z G T A San Andreas. Mam nadzieję, że niektóre ciekawostki będą dla Was nowością, może nigdzie ich nie widzieliście. Mam tu trochę ich do pokazania, nie jest to może dużo, ale myślę, że są za tyle ciekawe, że warto zobaczyć odcinek do końca. Także myślę, że przechodzimy do, do odcinka. Pierwszą ciekawostką, którą nadesłał mi widz, nie będę tutaj mówić kto, bo w jego profilu było imię i nazwisko, z tego co wiem. RODO jest i takie sprawy. Tutaj chodzi o to, że gdy podpalimy palnikiem albo mołotowym chodnik i ten przechodzień przez niego przejdzie, na przykład tamta kobieta co idzie, to się okaże, że ona się w ogóle nie podpali. Podpali się jedynie jak ją podpalimy tak yy, miotaczem, ale jeżeli będzie przechodzić przez ten płomień, to się nie podpali. Ja wpiszę na to kod, bo nie mam tutaj żadnej, żadnego y, miotacza. Wpisałem. Mamy miotacz. Teraz podpalimy chodnik. No jak widzimy, przeszła przez ten ogień. O, policja, ale to nie, nie mnie goni. Gościu ten też przechodzi przez ten ogień, nic mu nie jest. Tutaj za dużo policji się kręci i a, mnie będą gonić. Aha, straż też jedzie. O, tutaj gościu biegnie. Zobaczymy, jak przebiegnie przez to. A, teraz idzie. A, idzie se na schodki siednąć, no to dobra. Ale tu idzie ten taki choćby żul. No jak widzimy, dotykają tego ognia, przechodzą, można powiedzieć, przez ten ogień. Nic im się nie dzieje. C J jak tu pójdzie tak blisko, to chyba już się podpali. Nie no, nie podpalił się C J. Jak do niego wchodzi, to już się pali. Spróbujemy to jeszcze na innym przechodniu, bo tutaj to tak było no średnio pokazane. O, teraz centralnie przechodzi przez ten ogień ten gościu. Jak widzimy, nie podpala się, czyli mit jest, mit jest prawdziwy.
Ludzie się nie podpalają, dopiero jak ich tak podpalimy, to dopiero się podpalają. Także mit jest potwierdzony. Drugą ciekawostką w tym odcinku jest to, że czołg praktycznie niszczy wszystko, a nic go za bardzo nie może zniszczyć, no chyba że jakieś potężne strzały z drugiego czołgu. To po, po jakimś czasie może go zniszczą. Ale jest na to jeden sposób. Są w sumie dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest po prostu zniszczenie czołgu nogą, tak, nie przesłyszeliście się. Jak będziemy tak długo czaskać w niego nogą, może to za chwilę przyspieszę nawet na nagraniu, jak to długo pójdzie, to on po jakimś czasie się po prostu ten czołg zapali i, i wybuchnie. Także nagrywamy, zobaczymy, ja to przewinę w filmiku, w programie. Jak widzimy, podpalił się czołg, podwalenia go nogą. Nie było nawet żadnych cięć w nagraniu ani nic. I czołg rozwaliłem po prostu nogą. Wpisujemy drugi kod na następny czołg. Mamy tu nowy czołg. I drugi sposób, żeby rozwalić czołg, żeby wybuchnął, to jest po prostu koktajlem Mołotowa. Rzucać w niego koktajlami. I on po prostu po jakimś czasie, no, zapali się i także wybuchnie. Także to jest kolejna mm, ciekawostka. Tylko tutaj no, nam to straż, straż tym przeszkadza. O, i wybuchnął, proszę Państwa, wybuchnął właśnie na nagraniu, na naszych oczach. I to dość szybko. Czyli można powiedzieć, mołotowami można zniszczyć też czołg i to nawet y, sporo szybciej. Teraz pokażę Wam, jak w miarę prosty sposób zdobyć snajperkę, karabin snajperski. Bez modów, bez kodów i może to być nawet przed pierwszą misją. Nie ma tutaj za bardzo filozofii. Na początku musimy się udać tutaj, w te miejsce. Tu jest ta główna wielka wieża Los Santos. Udajemy się na górę.
Bierzemy spadochron. I teraz, żeby było łatwiej, żeby nam się strony nie myliły i w ogóle, żeby dobrze trafić. Chociaż ja widzę stąd. Dajemy pauzę i tu, tutaj te dwa bloki takie. To i to, to, to zaznaczamy, to jest szpital. Na szpitalu na samej górze jest snajperka. I można ją zdobyć na spadochronie tam lecąc. Najlepiej sobie jeszcze wziąć pod mostem tam niedaleko Grove Street jest kamizelka, żeby po prostu jak będziemy zeskakiwać z tego szpitala, żeby obrażenia były za tyle małe, żeby przeżyć. No i co robimy teraz? Jak mamy zaznaczone, skaczemy i od razu puszczamy spadochron i klikamy S, żeby po prostu C J leciał jak najdalej, jak najdłużej, aż na ten szpital. Tutaj ja to też teraz przyspieszę, żeby po prostu was nie nudzić. Dobra, koniec przewijania. Jesteśmy już na miejscu praktycznie, można powiedzieć. No i tu teraz musimy wycentrować, żeby się tam fajnie dostać. O, i tutaj jest karabin snajperski. Akurat miałem tutaj inną broń, ale mniejsza z tym. Ten karabin snajperski ma dwadzieścia naboi i można tutaj się właśnie dostać z tej wieży. Nawet przed pierwszą misją spadochron tam jest normalnie. Jedynie co to tak jak mówiłem o tej kamizelce, którą, o której mówiłem, którą pokazywałem, bo ona tutaj może nam pomóc w upadku, żeby po prostu jakoś stąd, jakoś stąd upaść, bo, no, bo trzeba stąd zejść, no niestety. Najlepiej z tą stroną, bo tutaj jeszcze mamy te, te szklane tam i tam możemy na to zeskoczyć. No jak widzimy, no zeskakując nie bierze nam kamizelki, więc dużo ona, ona nic nie daje praktycznie. Także wprowadziłem trochę w błąd, ale jednak, jednak, jednak przeżyliśmy. Da się te upadki stąd przeżyć. Mamy, mamy mało życia, ale no da się to zapisem zregenerować albo no iść do pizzerii pojeść. I mamy karabin snajperski. Co prawda dwadzieścia naboi, no ale przed pierwszą misją no to chyba jednak się opłaca i może nam się przydać nie jeden raz. Kolejna ciekawostka to jest chodzenie pod wodą bez żadnych modów i kodów. Potrzebne nam jest auto, nie może to być motocykl, musi to być auto albo po prostu jakaś kosiarka albo coś. Musi stać blisko, yy, najlepiej tu tego molo.
Ale może też być gdzieś indziej w podobnym miejscu. Musi być za tyle stać blisko, żeby tu przechodzień mógł przyjść i nas wyrzucić, a my się pojawimy tu nad tym, tak jakby w powietrzu i zrespawnuje nas pod wodą i będziemy mogli chodzić pod wodą. Trzeba uważać, no bo tutaj przechodnie, yy, że tak powiem, jak nas chcą wyciągnąć, to oni wpadują do wody, więc trzeba to dobrze zrobić, trzeba tego przechodnia, czy tą, tą laskę tam doprowadzić. No, już ucieka, to trzeba kogoś wziąć. No, balasa nie będziemy brali, bo jeszcze będziemy szczylał. Ale ta laska za mną będzie lecieć. O. Trzeba ją tak sprytnie doprowadzić obok auta, żeby ona tam nie wpadła. Bo powiem wam, znając życie, za pierwszym razem jak to będziecie robić, to przechodzień zaatakowany wam wpadnie do wody i nic z tego będą. Ja spróbuję to teraz wykonać tak, żeby ona nie wpadła do wody. Ona musi być bardzo blisko nas. Jeżeli teraz wsiądziecie, to ona na sto procent wpadnie do wody. Ona musi być blisko, blisko zaraz obok nas. O, wchodzimy. I jak widzimy, błąd się udał. Chodzimy pod wodą, C J się nie dusi. Chodzimy, eksplorujemy normalnie podwodny świat G T A San Andreas bez kodów i bez modów. Dobra, proszę Państwa, to będzie na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Już niedługo kolejny. Podsyłajcie mi w komentarzach jakieś ciekawe, y, mity albo ciekawostki, które, że tak powiem, nie były jeszcze za bardzo omawiane albo były bardzo mało omawiane na YouTubie. Jakieś naprawdę ciekawostki, których jest mało nagranych. Ja sprawdzę i, i nagram kolejny odcinek. Także tutaj się z wami żegnam. Zapraszam do kolejnego odcinka już niedługo. Także cześć.